Czy naprawdę wierzysz, że potrzebujesz lat, może nawet całego życia, aby się całkowicie zmienić? Powiem ci coś, co może brzmieć absurdalnie. Już w 14 dni możesz zacząć stawać się nie do poznania, nawet dla własnej rodziny. Brzmi niemożliwie? Właśnie ta sprzeczność powstrzymuje większość ludzi przed zmianą. Ludzie wierzą, niemal jak w prawo wyryte w kamieniu, że aby zmienić swoje życie, trzeba przejść przez długie lata, może nawet całe życie. Tak się oszukują i więżą. Mówię ci, to nie czas przekształca, ale intensywność decyzji i stałość działania. Czy zauważyłeś, jak prosty wybór, powtarzany przez kilka dni, ma moc całkowitej zmiany twojego stanu ducha? Pomyśl, jeśli przez dwa kolejne poranki zdecydujesz się wstawać pół godziny wcześniej, spełnisz tę obietnicę wobec siebie i wykorzystasz ten czas celowo, czy nie czujesz, że energia w twoim ciele i umyśle staje się inna? Czy nie zauważasz, że nawet ludzie wokół ciebie zauważają coś nowego w twoim spojrzeniu, w twoim sposobie bycia? Sam doświadczyłem tej prawdy w bolesny i transformujący sposób. Był okres, kiedy byłem bankrutem, bez środków, bez perspektyw i otoczony wątpliwościami, które sprawiały, że wierzyłem, że być może zmarnowałem całe swoje życie. Nie było nikogo, kto mógłby mi zaoferować magiczne rozwiązanie ani obietnicy przyszłości. Co mi pozostało? Tylko decyzja, by nie zgodzić się na pozostanie w tej sytuacji. Nie zmieniłem wszystkiego od razu, nie miałem na to siły. Ale podjąłem małe, codzienne postanowienia. Wstawać o tej samej porze każdego ranka, uczyć się przynajmniej jednego rozdziału z książki, pisać stronę moich refleksji i, co najważniejsze, kończyć każde zadanie, które zacząłem, bez względu na to, jak małe. I w tym prostym geście, powtarzanym z pewnością, ciężar zaczął się rozpuszczać. Ludzie wokół mnie zaczęli mnie traktować inaczej. Nie dlatego, że miałem pieniądze lub status, ale dlatego, że moja energia się zmieniła. Czy ty też jesteś przekonany, że potrzebujesz dekad, aby osiągnąć to, czego pragniesz? Ile razy patrzyłeś na swoje marzenia i mówiłeś sobie, jest za późno, zajmie to zbyt dużo czasu, nie warto próbować. Czy nie zdajesz sobie sprawy, że to przekonanie jest tylko elegancką wymówką, by usprawiedliwić brak natychmiastowego działania?
Wyobraź sobie rolnika, który sadzi ziarno w żyznej glebie. Nie czeka lat, aby zobaczyć pierwsze oznaki życia. W ciągu kilku tygodni, zanim jeszcze ktokolwiek zobaczy, że coś kiełkuje na powierzchni, już zachodzi transformacja w ciszy, pod ziemią. To samo dzieje się z twoim życiem. Niewidzialny proces zmiany zaczyna się w momencie, gdy podejmujesz prawdziwą decyzję i zaczynasz działać konsekwentnie. Znałem mężczyzn i kobiety, którzy byli uwięzieni w cyklach złamanych obietnic, lamentów, długów i frustracji. Pamiętam jednego z nich, który upierał się, że jego życie może się poprawić dopiero po wielu latach wysiłku, może nawet po tym, jak uda mu się zgromadzić duży majątek. Jego ciało było słabe, jego energia wyczerpana, a jego twarz naznaczona porażką. Wyzwałem go, by zobowiązał się tylko na kilka dni. Zdecydował się chodzić na spacery każdego ranka, czytać dobre książki zamiast tracić czas na puste rozmowy, kłaść się wcześnie i wstawać wcześnie, szanując swoje ciało. Zaczął też kończyć każde zadanie, które zaczynał bez względu na to, jak małe. Wkrótce jego transformacja była tak widoczna, że nawet jego sąsiedzi traktowali go jak innego człowieka. Jego głos, wcześniej cichy, był pełen pewności. Jego oczy, wcześniej matowe, znów błyszczały. Prawda jest taka, że nie musisz czekać lat, aby twoja rodzina zauważyła w tobie nowego mężczyznę lub nową kobietę. W mniej niż 2 tygodnie, jeśli zdecydujesz się teraz, możesz zacząć nosić tak inną energię, że niemożliwe będzie, aby inni tego nie zauważyli. Ale to nie nadejdzie z wielkich obietnic, ale z zaangażowania w małe gesty powtarzane każdego dnia z powagą. To dotrzymywanie tego, co sobie powiedziałeś, nawet gdy nikt nie patrzy. To wstawanie, gdy ciało prosi o pozostanie w łóżku. To mówienie nie natychmiastowej przyjemności, by powiedzieć tak przyszłości, której pragniesz. Zapytaj siebie, ile razy mówiłeś sobie, że się zmienisz, ale ostatecznie zrezygnowałeś, bo uwierzyłeś w kłamstwo, to zajmie zbyt dużo czasu. Czy nie jest ciekawe, że czekanie na zmianę kosztowało cię już lata bez ruchu? Gdybyś wczoraj zaczął od czegoś prostego, dziś już byś zrobił krok. Jeśli zaczniesz dzisiaj, za 14 dni nie będziesz już tą samą osobą. Nadszedł czas, aby zrozumieć. Transformacja nie zależy od kalendarza, ale od odwagi działania z intensywnością i celem. Z każdym małym aktem dyscypliny, z każdym świadomym wyborem wysyłasz jasną wiadomość do swojego umysłu i ciała. Staje się nowy. I w tej chwili twoja przeszłość zaczyna się rozpuszczać.
Pozostaje żyzna gleba, aby nowe ja wykiełkowało, rosło i kwitło na oczach wszystkich, w tym twoich. Wielu uważa, że dyscyplina jest rodzajem kary, łańcuchem, który dusi wolność i okrada radość życia. To iluzja, która utrzymuje tłumy uwięzione w wygodnictwie. Dyscyplina to nie więzienie, to klucz do wolności. Czy zauważyłeś, jak się czujesz, gdy obiecujesz sobie, że będziesz oszczędzać, uczyć się lub rozpoczniesz projekt, ale nie dotrzymujesz słowa? Czy to nie w tym momencie pojawia się niewidzialny ciężar, poczucie porażki, że nie możesz sobie zaufać? To jest cena braku dyscypliny i jest wyższa niż jakikolwiek wysiłek wymagany przez prawdziwą dyscyplinę. Dyscyplina to sztuka wybierania przyszłości zamiast teraźniejszości. To mówienie nie dzisiejszej wygodzie, by powiedzieć tak przeznaczeniu, którym chcesz żyć jutro. Wyobraź sobie człowieka, który decyduje się wstawać codziennie o tej samej porze, nawet gdy łóżko jest ciepłe, a świat na zewnątrz wydaje się zimny. On się nie karze, uwalnia się od dominacji wymówek. W tym prostym geście udowadnia sobie, że jest w stanie kontrolować własne życie. I wierzcie mi, ta pewność jest warta więcej niż złoto. Pamiętam młodą kobietę, która nosiła marzenie o byciu pisarką. Czekała latami na idealny moment, inspirację, wolny czas, który nigdy nie nadszedł. Żyjąc w ten sposób, pozwoliła, by życie przeminęło wśród wymówek. Aż pewnego dnia, zmęczona sobą, postanowiła wprowadzić dyscyplinę do swojej rutyny. Zobowiązała się pisać tylko jedną stronę dziennie, nic więcej. Jedna strona. Na początku to była męka. Wiele poranków patrzyła na pusty papier ze strachem i frustracją, ale dotrzymała obietnicy. Strona po stronie odkrywała, że jest zdolna. Po kilku tygodniach nie pisała już tylko z obowiązku. Pisała, bo rozpaliła na nowo płomień własnej pewności siebie. Dyscyplina, która na początku wydawała się brzemieniem, przekształciła się w skrzydła, które uniosły ją na nowy poziom życia. Ile razy byłeś przekonany, że musisz czekać na właściwą motywację do działania? Ile okazji straciłeś, bo wierzyłeś, że możesz zacząć dopiero, gdy poczujesz się przygotowany? Dyscyplina jest właśnie przeciwieństwem tego. Wymaga działania przed motywacją. To robienie tego, co trzeba zrobić, nawet gdy nie ma ochoty. To wstawanie wcześnie, gdy wolisz spać. To kończenie zadania, gdy wolisz odpocząć. To oszczędzanie, gdy pokusa wydania jest duża. I paradoksalnie to w tych momentach się uwalniasz. Bo kto nie ma dyscypliny, żyje jako niewolnik impulsów, jeniec lenistwa i zdominowany przez humory.
Pomyśl o Thomasie Edisonie. Wielu pamięta jego geniusz, ale niewielu rozumie, co naprawdę doprowadziło go do sukcesu. Przetestował tysiące razy, zanim doszedł do wyniku, który oświetliłby świat. Gdyby nie pielęgnował dyscypliny, zrezygnowałby już przy pierwszych niepowodzeniach. To nieszczęście zapaliło żarówkę, to dyscyplina. I zobacz, jak jego dyscyplina dała wolność całemu światu, przynosząc światło w ciemne noce. Jeśli chcesz zaskoczyć nawet własną rodzinę, zacznij od udowodnienia, że możesz być wiarygodny wobec siebie. Wybierz coś prostego. Wstawaj dokładnie o godzinie, którą ustalisz każdego dnia przez 2 tygodnie. Lub wykonaj zadanie, o którym wiesz, że jest ważne, zanim pozwolisz sobie na jakąkolwiek rozrywkę. Robiąc tylko to, zauważysz, że nowa moc zaczyna się rodzić w tobie. Ta moc nazywa się pewność siebie. Bo dyscyplina to nic innego jak dowód na to, że możesz zaufać własnemu słowu. Teraz zapytaj siebie, ile obietnic złamałeś przed lustrem? Ile planów porzuciłeś, bo nie zniosłeś początkowego dyskomfortu? I jak długo będziesz akceptował życie jako niewolnik swoich chwilowych zachcianek, kiedy mógłbyś żyć jako pan swojego losu? Zrozum. Dyscyplina cię nie ogranicza. Dyscyplina cię uwalnia. To cicha siła, która oddziela tych, którzy tylko marzą, od tych, którzy naprawdę realizują. A kiedy ktoś wokół ciebie zacznie zauważać twoją bardziej pewną postawę, twoje bardziej solidne słowo i twoje bardziej jasne wyniki, nie powiedzą, że stałeś się bardziej sztywny lub zimny. Powiedzą, że stałeś się kimś, komu mogą zaufać. I to jest transformacja, która zaczyna się wewnątrz, ale nieuchronnie odbija się na zewnątrz. Bo dyscyplina to nie łańcuch, który wiąże. Dyscyplina to para skrzydeł, która zabierze cię tam, gdzie nigdy nie wyobrażałeś sobie, że możesz dotrzeć. Wielu uważa, że zaufanie jest darem urodzenia, jakby niektórzy przychodzili na świat przeznaczeni do mówienia z pewnością, do podbijania tłumów, podczas gdy inni byliby skazani na ciszę, nieśmiałość i niewidzialność. To okrutne kłamstwo, bo nakłada na barki ludzi więzienie, które nie istnieje. Zaufanie nie jest prezentem z nieba. To konstrukcja wykonana własnymi rękami, cegła ułożona na cegle, wynik wyborów, które powtarzasz codziennie. Zaufanie jest cichym dowodem na to, że możesz liczyć na siebie. I ten dowód nie pochodzi z pięknych słów wypowiedzianych przed lustrem, ani z zachęcających zdań napisanych na kartkach. Rodzi się z dotrzymywania prostych obietnic, z powtarzających się działań, które pokazują twojemu umysłowi, że jesteś kimś, na kim można polegać. Zapytaj siebie, Ile razy przestałeś mówić, bo wierzyłeś, że twoja opinia nie jest ważna? Ile okazji przestało być twoich, bo przekonałeś się, że nie jesteś wystarczająco dobry? I co by się stało, gdybyś zrobił krok naprzód nawet ze strachem? Pamiętam człowieka, którego poznałem. Kogoś, kto na każdym spotkaniu siedział w kącie pokoju, cicho, pozwalając innym zająć przestrzeń. Ukrywał się za wymówką, że jest naturalnie nieśmiały. Ale prawda jest taka, że zdecydował się uwierzyć w to kłamstwo. Wyzwałem go, by przełamał ten schemat. Zaproponowałem mu coś prostego. Przez 3 tygodnie powinien zabierać głos przynajmniej raz w każdej rozmowie, w której uczestniczył. Nie musiało to być długie ani genialne, tylko wkład. Na początku jego głos drżał, jego mowa była krótka i niepewna. Ale każdego dnia, w którym dotrzymywał tej obietnicy wobec siebie, gromadził dowody na to, że może zaufać własnej odwadze. I powoli coś się zmieniło. Inni zaczęli go słuchać, pytać o jego opinię, a on zaczął wstawać z ciałem bardziej wyprostowanym, oczami bardziej pewnymi i głosem bardziej wyraźnym. Nie otrzymał w prezencie nowej osobowości. Zbudował swoje zaufanie własnymi czynami. Zaufanie zatem nie jest owocem braku strachu. Jest wynikiem działania pomimo strachu. Ile razy odkładałeś projekt, rozmowę lub decyzję, bo czekałeś, aż najpierw poczujesz zaufanie? To jest błąd. Nie czekasz na zaufanie, ty je produkujesz. Każdy mały akt odwagi jest depozytem na tym niewidzialnym koncie. Za każdym razem, gdy dotrzymujesz tego, co obiecujesz, nawet w szczegółach, dodajesz dowód na to, że możesz sobie zaufać. I wkrótce gromadzisz wewnętrzny majątek, którego nikt nie może ci odebrać. Pomyśl o Franklinie Delano Roosevelcie. Mógł ukryć się za ograniczeniem, które narzuciło mu polio. Mógł użyć choroby jako usprawiedliwienia, by nie wystawiać się na spojrzenia publiczności. Ale zrobił dokładnie odwrotnie. Przy każdym pojawieniu się, przy każdym przemówieniu, przy każdym wyzwaniu, któremu stawiał czoła z pewnością, budował cegła po cegle zaufanie, które dało mu władzę do prowadzenia narodu na wojnie. Nie urodził się pewny siebie. Stworzył to zaufanie, udowadniając sobie raz po raz, że jest większy niż jego ograniczenie. Teraz zapytaj, w jakich momentach swojego życia się kurczyłeś, przepuszczając okazje, które mogłyby wszystko zmienić? Jak długo będziesz akceptował ciszę jako wymówkę, kiedy twój głos mógłby otworzyć ścieżki?
Nie czekaj, aż poczujesz się gotowy, by wstać, bo ten dzień nigdy nie nadejdzie. Stajesz się gotowy, gdy zaczynasz działać. Zaufanie to nie cud, to konsekwencja. Jest budowane, gdy decydujesz się iść pomimo wątpliwości, gdy się odsłaniasz, nawet obawiając się osądu, gdy dotrzymujesz obietnic, które wydają się zbyt małe, by robić różnicę, ale które razem budują niezachwianą podstawę. Z każdym wypowiedzianym słowem, z każdym wypełnionym działaniem wysyłasz jasną wiadomość do siebie: mogę sobie zaufać. I ta pewność uwalnia cię od tyranii strachu. A kiedy zaufanie rośnie, wszystko się zmienia. Wchodzisz w miejsca, w których wcześniej się ukrywałeś, uczestniczysz w rozmowach, z których wcześniej się wykluczałeś, wstajesz, gdy wcześniej siedziałeś. Świat nie widzi cię już tak samo, ale wielka zmiana zachodzi wewnątrz. Bo zaufanie nie jest czymś, co dają ci inni. To coś, co udowadniasz sobie aż do momentu, w którym nie ma już wątpliwości. I w tym momencie przestajesz czekać, aż życie zaoferuje ci szansę i zaczynasz je tworzyć własnymi rękami. Ile razy wierzyłeś, że porażka to koniec drogi? Ile razy przestałeś próbować ponownie, bo przekonałeś się, że ta porażka jest dowodem na to, że nie urodziłeś się, by wygrywać? To jest największe oszustwo, które więzi miliony ludzi. Traktowanie porażki jako ostatecznego wyroku, kiedy w rzeczywistości jest to tylko zmiana trasy. Rodzaj surowego nauczyciela, który uczy nas tego, czego żadna książka ani przemówienie nie mogłoby nauczyć. Porażka, gdy jest dobrze rozumiana, nie jest wrogiem, którego należy unikać, ale potężnym sojusznikiem, bo ujawnia z brutalną jasnością to, co trzeba dostosować, aby sukces się wydarzył. Sam poznałem tę prawdę z bliska. Był czas, kiedy pukałem od drzwi do drzwi z moimi pomysłami, szukając wsparcia dla wywiadów z ludźmi sukcesu. Wielu śmiało się z mojej propozycji, inni mówili, że to strata czasu i nie brakowało takich, którzy zamykali mi drzwi przed nosem, nawet nie słuchając do końca. Gdybym zinterpretował te odmowy jako ostateczne porażki, nic by się nie wydarzyło i dziś być może nigdy byś nie słyszał o mojej pracy. Ale zrozumiałem, że każde nie jest przebraną lekcją. Każda odmowa zmuszała mnie do udoskonalenia mojego podejścia, do poprawienia moich pytań, do wzmocnienia mojego celu. Porażka była nauczycielem, który przygotował mnie do podbicia jeszcze większych drzwi, w tym drzwi najbogatszego człowieka na świecie w tamtych czasach, Andrew Carnegie. Teraz pytam ciebie, ile razy zrezygnowałeś z projektu tylko dlatego, że twoja pierwsza próba była katastrofą?
Ile marzeń porzuciłeś, bo ktoś wyśmiał twoje pomysły lub bo nie osiągnąłeś natychmiastowego rezultatu? Czy nie zdajesz sobie sprawy, że właśnie w tych momentach najbardziej potrzebowałeś wytrwać? Spójrz, Thomas Edison zawiódł tysiące razy, zanim stworzył żarówkę elektryczną. Gdyby zaakceptował porażkę jako koniec, nadal żylibyśmy w ciemności. Abraham Lincoln przegrał kilka wyborów, zanim został prezydentem Stanów Zjednoczonych. Gdyby zaakceptował porażkę jako wyrok, umarłby tylko jako kolejny sfrustrowany prawnik. To, co odróżniało tych mężczyzn, to nie brak porażek, ale sposób, w jaki je postrzegali. Porażka to informacja zwrotna. To jak lustro, które pokazuje, gdzie się mylimy, które ścieżki nie działają i co trzeba zmienić. Ale większość ucieka od tego lustra, woli zasłonić oczy i powiedzieć: nie jestem w stanie. Czy kiedykolwiek to zrobiłeś? Czy zinterpretowałeś błąd jako dowód na to, że nie zasługujesz na wygraną? Prawda jest taka, że każda porażka to tylko kawałek układanki, która tworzy sukces. Bez niego obraz nigdy się nie uzupełnia. Pamiętam rzemieślnika, którego kiedyś poznałem. Poświęcił miesiące na opracowanie produktu, w który głęboko wierzył. Zainwestował wszystkie swoje oszczędności, spędził noce bez snu, w jego spojrzeniu nosił oczekiwanie zmiany swojego życia dzięki tej pracy. Ale kiedy w końcu wypuścił swoje dzieło, nikt go nie kupił. Co gorsza, otrzymał krytykę, która rozerwała jego entuzjazm. Zwrócił się do mnie we łzach, mówiąc, że jest porażką, przekonany, że powinien ze wszystkiego zrezygnować. Powiedziałem mu, że to nie jest koniec, ale tylko korekta trasy. Zasugerowałem, aby spędził dni na dokładnym badaniu, co poszło nie tak. Projekt, cena, sposób prezentacji. Przyjął wyzwanie i w ciągu kilku tygodni przekształcił swój produkt, dostosowując każdy szczegół na podstawie poprzednich błędów. Rezultat? Przy drugiej próbie sprzedał tyle, że był w stanie utrzymać swoją rodzinę z godnością przez lata. Wiesz, co mi potem powiedział? Ta porażka była najlepszym nauczycielem, jakiego kiedykolwiek miałem. Problem polega na tym, że większość ludzi nie ma odwagi spojrzeć na porażkę w ten sposób. Traktują ją jak wstyd, jak trwałe znamię. I tak spędzają życie, ukrywając się w przeciętnych pracach, w niesatysfakcjonujących związkach, w rutynach, które ich nie stanowią wyzwania tylko po to, by uniknąć możliwości ponownego popełnienia błędu.
Ale czy zdałeś sobie sprawę, że życie w ten sposób jest największą porażką ze wszystkich? Prawdziwa porażka nie polega na upadku, ale na odmowie powstania. Teraz wyobraź sobie, gdyby przez następne 14 dni zdecydował się stawić czoła każdemu potknięciu w inny sposób. Gdybyś zamiast mówić „to dowodzi, że nie mogę”, zapytał, czego mogę się z tego nauczyć? Wyobraź sobie, ile błędów z przeszłości można przekształcić w szczeble wzrostu. Być może ten biznes, który nie wyszedł, był w rzeczywistości lekcją o tym, jak lepiej zaspokajać potrzeby ludzi. Być może ten związek, który się zakończył, był okazją do dojrzewania, do nauczenia się bardziej siebie cenić. Być może ten porzucony projekt potrzebuje tylko dostosowań, a nie twojej rozpaczy. Sam tego doświadczyłem wiele razy. Pamiętam, że napisałem książki, które po ich wydaniu wydawały się ignorowane przez publiczność. Sprzedaż była niska, krytyka ostra, mogłem dojść do wniosku, że nie mam talentu do pisania, ale wybrałem interpretację każdej odrzucenia jako lekcji. Dostosowałem swój styl, udoskonaliłem swoje pomysły, uczyniłem moje przesłanie bardziej jasnym. I to właśnie ten proces porażek, po których następowały dostosowania, przekształcił moje pisma w dzieła uznane na całym świecie. Strach przed porażką jest tym, co utrzymuje tłumy sparaliżowane. Ilu nie rozpoczyna działalności gospodarczej, nie pisze książki, ani nie dokonuje zmiany, bo boją się, że zostaną wyśmiani. Ale zastanów się ze mną, kogo szanujesz bardziej, tego, który nigdy nic nie próbował i dlatego nigdy nie zawiódł, czy tego, który próbował 100 razy, upadł 99, ale powstał 100? Odpowiedź jest oczywista. To właśnie ten, który odważa się zaryzykować, nawet potykając się, zdobywa szacunek, podziw i w końcu rezultat. Jeśli chcesz zaskoczyć swoją rodzinę, nie bój się porażki. Pokaż im, że jesteś w stanie wstać tyle razy, ile to konieczne. Pokaż, że masz odwagę wystawić się na ryzyko, bo rozumiesz, że każdy upadek to tylko lekcja na drodze. Wkrótce zobaczą nie tylko wyniki zewnętrzne, ale zmianę w twojej postawie. Bardziej pewne spojrzenie, bardziej solidne zaufanie, odporność, która wcześniej wydawała się niemożliwa. Porażka nigdy nie będzie końcem, chyba że zaakceptujesz, że tak jest. Każda porażka to tylko rozdział książki, która jeszcze się nie skończyła.
A wielkość twojej historii zależy od twojej odwagi, by kontynuować pisanie, nawet gdy tusz wydaje się zawodzić. Dlatego, gdy upadniesz, a wszyscy upadamy, nie lamentuj, jakby wszystko było stracone. Zapytaj siebie, jaka cenna lekcja jest tutaj ukryta, i powstań. Bo to właśnie ten akt ponownego rozpoczęcia sprawia, że jesteś kimś, kto jest w stanie przekształcić każdą porażkę w szczebel do zwycięstwa. To, co naprawdę ma znaczenie we wszystkim, czym się z tobą podzieliłem, to zrozumienie, że zmiana nie jest kwestią czasu, ale decyzji. Kiedy podejmujesz małe, codzienne zobowiązania, działasz pomimo strachu i przekształcasz każdą porażkę w naukę, transformacja staje się nieunikniona. To ta stałość uczyni cię nie do poznania, nawet dla twojej własnej rodziny. A ponieważ dotarłeś aż tutaj, wiedz, że jest jeszcze jeden stopień do pokonania w twojej ewolucji mądrości. Następny film, który pojawia się na ekranie, zabierze cię o krok dalej, tylko o 1% lepszy niż jesteś teraz, ale ten 1% zrobi różnicę w twojej przyszłości. Dziękuję, że byłeś ze mną do tego momentu i czekam na ciebie w następnym filmie, abyśmy mogli kontynuować razem tę podróż wzrostu.